Hej, tu Seba, a dziś zrobimy sobie białą, surową, soczystą kiełbasę. Zdradzę wam mój sekret, jak uzyskać tą wspaniałą, idealną soczystość. Zapraszam na nagranie. Pierwszym etapem tworzenia białej kiełbasy będzie stworzenie odpowiednich proporcji klas mięsa. Jeżeli robimy białą kiełbasę, to przeważnie jest to tak, że siedemdziesiąt procent mięsa to jest klasa druga, dwadzieścia procent klasa pierwsza i dziesięć procent będzie to wołowina, która będzie naszym spoiwem, przenośnikiem smaku, aromatu oraz soczystości. Później Wam wytłumaczę, dlaczego wołowinę powinniśmy dodawać do kiełbasy. Jeżeli chodzi o mięso, jest to łopatka i około dwieście gramów słoniny, bo ja lubię trochę tłuszczyku, a łopatkę teraz sobie podzielimy na dwie klasy, czyli klasę pierwszą, ładną, idealną, taką powiedzmy szyneczkę wykroimy z tej łopatki i klasę drugą, czyli takie mięso trochę gorsze, ze ścięgnami, trochę poprzerastane, więc tak to mniej więcej wygląda. Ja tutaj teraz podzielę sobie to miejsce, mięso i będziemy da- działać dalej.
Przepis, którym będę się posługiwał, jest z książki Przetwórstwo mięsne z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Książka wydana około sześćdziesiąt lat temu, ale przepis nadal wydaje się dosyć aktualny i bardzo dobrze przedstawiony proces wytwarzania kiełbasy. Jest tutaj też również opis, jak klasyfikować mięso wieprzowe. Jeżeli chodzi o klasyfikację mięsa, klasa pierwsza to mięso bez tkanki łącznej, bez tłuszczu lub lekko przerośnięte tłuszczem. Klasa druga natomiast to mięso tłuste, dopuszczalna nieznaczna ilość tkanki łącznej. Klasa trzecia, mięso z dużą zawartością tkanki łącznej, nietłuste. Mięso klasy czwartej to krwawe, gruczoły, ścięgna. Czyli jak widzicie, tak naprawdę to nie chodzi o to, czy mięso w danej klasie jest gorsze, lepsze i tak dalej. Klasa mięsa oznacza, co się zawiera. Z ciekawości w klasie trzeciej nie powinno być tłuszczu. Tutaj sobie możecie zobaczyć, jak wygląda ta tabela klasyfikacji szczegółowa, gdzie są rozpisane różnego rodzaju cechy jakości mięsa oraz podane procentowe zawartości tłuszczu w danych klasach.
Tradycyjnie zawsze na Wielkanoc przygotowuję kiełbasę białą. Tradycja już trwa ładnych kilka lat, zaczynając nawet już na mieszkaniu studenckim kilka ładnych lat temu. Robiłem pierwsze podejścia do białej kiełbasy, wtedy to były sprawdzone, powiedzmy, przepisy z internetu, jednak zawsze ta kiełbasa wychodziła taka dosyć suchawa, co mnie do końca nie zadowalało. Postanowiłem poszukać jakiegoś fajnego, sprawdzonego przepisu i tak trafiłem na tę książkę. Później Wam opowiem, dlaczego ten przepis mi się tak bardzo spodobał.
No i teraz sobie sprawdzimy proporcje. Pierwsza idzie wołowina. Wołowiny mamy czterysta gramów. Powinna stanowić około dziesięć procent całości. Teraz mięso klasy pierwszej powinno stanowić około dwadzieścia procent. Mamy... Ile mamy? dziewięćset? Tak, dziewięćset piętnaście gramów. Powinno stanowić dwadzieścia procent. Czyli jak tu było czterysta, to mamy dziewięćset, no troszeczkę więcej niż dwadzieścia procent. No i mięso klasy drugiej powinno stanowić siedemdziesiąt procent, jego powinno być najwięcej. Są to skrawki przetłuszczone, ze ścięgnami, takie brzydsze mięsko, które będziemy mielić na trochę drobniejszych oczkach niż mięso klasy pierwszej. I tego mamy dwa przecinek sześć kilograma, czyli czterysta gramów wołowiny, dziewięćset gramów mięsa klasy pierwszej i dwa tysiące sześćset gramów mięsa klasy drugiej. Czyli dziesięć procent, dwadzieścia procent i siedemdziesiąt procent. Tak, cztery razy siedem, no mniej więcej, plus minus się zgadza. Więc kolejnym etapem będzie zmielenie tego mięsa na maszynce do mielenia mięsa. Więc ja teraz przygotuję sobie maszynkę i za chwilkę wracamy. No i przechodzimy do mielenia. Rozpoczniemy od mielenia wołowiny na najdrobniejszych oczkach siatki, czy tam sitka. Tu jest około dwa i pół milimetra.
Ja używam takiej maszynki, no, mogę zareklamować Zelmera. Tą maszynkę mam naprawdę ładnych kilka lat, daje radę, więc fajnie się to wszystko mieli. Według przepisu najpierw powinniśmy zmielić wołowinę na drobnych oczkach, tutaj około dwóch milimetrów.
To odstawiamy na bok i teraz przechodzimy do już kolejnych frakcji mięsa i zaczynamy może od zmienienia sitka. I teraz przejdziemy do klasy, klasy drugiej. Do klasy drugiej użyjemy sitka dziesiątki.
Klasa druga mięsa, tak jak wspomniałem, może być przetłuszczona. Dopuszczalne jest nawet do trzydziestu pięciu procent zawartości tłuszczu. Mięso klasy pierwszej będziemy rozrabiać na szarpaku, czyli takie dosyć duże, sporawe kawałki, tak żeby fajnie było wyczuwać w kiełbasie. Tego jest około dwadzieścia procent. Pamiętajmy, pierwsza klasa to jest najładniejsze mięsko, bez przebarwień, bez przetłuszczeń, z ewentualnymi drobnymi przetłuszczeniami do dwóch milimetrów.
Teraz trzeba przygotować przyprawę. Więc tak, na każdy kilogram mięsa dwadzieścia dwa gramy soli. Ja tu mam cztery kilogramy prawie. Odmierzamy sobie sól. osiemdziesiąt osiem gramów. Więc tu mamy sól. Pieprzu. Pieprzu dajemy jeden gram na każdy kilogram, czyli cztery gramy pieprzu. Majeranku tak samo jeden gram na kilogram.
Oprócz wymienionych przypraw dodam również trzy ząbki czosnku.
Ok, przechodzimy teraz do tego magicznego procesu, który sprawi nam, że kiełbasa surowa, biała będzie mega soczysta. Czyli to, co jest często pomijane we wszystkich kanałach, filmach na YouTubie, na których też się sam uczyłem, czyli do kutrowania z użyciem lodu. Jest to mega istotne i dlatego się używa wołowiny, bo wołowina ma bardzo dobrą wchłanialność wody. Więc teraz będziemy kutrować. Ja przygotowałem sobie kostki lodu. Użyję czterdzieści pięć procent do masy wołowiny właśnie, czyli jak mamy czterysta gramów wołowiny, to użyjemy około niecałe dwieście gramów kostek lodu. Więc tak, jeżeli chodzi o sam proces kutrowania, ja będę robił w takim młynku. To jest taki młynek, nie wiem, taki blender, trochę większy, z nożami. Tak to wygląda. I w całym kutrowaniu chodzi o to, żeby wołowinę, którą mamy, zmieloną już na oczkach zero przecinek dwa, razem z wszystkimi przyprawami, z wszystkimi przyprawami, ja sobie teraz zmierzę te dwieście gramów lodu. A do tego lodu mam trochę więcej, on mi posłuży potem do mieszania całej już masy. O to chodzi, żeby podczas kutrowania temperatura była odpowiednio niska. Lód będziemy dodawać po trochu. Ok. I możemy przystąpić do kutrowania.
Kutrowanie ma przede wszystkim na celu dokładne posiekanie i rozdrobnienie mięsa, wchłonięcie przez mięso wymaganej ilości wody niezbędnej dla uzyskania określonej jakości produktu, zwiększenie kleistości mięsa tak, aby mięso kutrowane mogło spełniać rolę masy wiążącej, dokładnie wymieszanie kutrowanej masy z przyprawami. W czasie kutrowania do mięsa dodawana jest woda, a także lód konsumpcyjny w celu zapobieżenia podnoszeniu się temperatury mięsa w czasie kutrowania.
Tak wygląda masa skutrowana. I teraz będziemy mieszać z całą resztą farszu do naszej kiełbasy.
Zdolność związania wody przez mięso zależy od, od gatunku i jakości mięsa, od stopnia jego rozdrobnienia, temperatury, od tego, czy było zamrażane. Największą zdolność wchłaniania wody wykazuje mięso wołowe. Mięso chude wchłania więcej wody niż mięso tłuste, gdyż tłuszcz nie ma zdolności wchłaniania wody. Mięso o dużej zawartości tkanki łącznej ma większą zdolność wchłaniania wody. Do kutrowania najlepiej nadaje się mięso wołowe, ścięgniste, zakwalifikowane jako wołowina bez kości klasy trzeciej. Do kutrowania przeznacza się także wołowinę bez kości klasy piątej, niekiedy zaś także klasy pierwszej i drugiej. Z mięsa wieprzowego największą zdolność wchłaniania wody ma wieprzowina bez kości klasy czwartej. Ilość wody dodawanej w czasie kutrowania wynosi od trzydziestu do siedemdziesięciu procent ciężaru kutrowanego mięsa.
No i przechodzimy do nadziewania. Nadziewarka jest uszykowana. Sobie porobimy takie kuleczki, żeby dobrze odpowietrzyć nadziewanie.
W międzyczasie przygotowałem jelita, namaczając je w letniej wodzie. Kaliber jelit dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem nie oznacza, że jelita są najwęższe dwadzieścia sześć milimetrów, a najszersze dwadzieścia osiem. Kaliber to jest coś, y, używanego w wędliniarstwie właśnie, żeby wiedzieć, jakie mniej więcej są jelita, żeby wiedzieć, jakiego kalibru, ale to się nie przekłada na milimetry. Ja szukałem trochę informacji, są różne, y, rozwiązania mierzenia tego, różne podejścia, zależy od regionu, więc, y, po prostu musicie wiedzieć, że ke-, kaliber dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem na przykład się nadaje do kiełbas, a kaliber na przykład osiemnaście dwadzieścia się nadaje do kabanosów i tak podobnie.
I zakładam jelita.
Rozmiary się jakoś tam rozmiarówka jest, ale też zależy od producenta, więc różnie z tym bywa. Jeżeli macie jakieś doświadczenie większe i wiecie dokładnie, co to oznacza, dajcie znać w komentarzu. Na początku warto przy nadziewaniu powoli odpowietrzyć nadziewarkę. Na końcu zawiązuję supełek i jeszcze przebiję wykałaczką, tak żeby zostające w środku powietrze uszło.
I tak powoli sobie nabijamy jelita. Staramy się to robić dosyć szczelnie, żeby nie było powietrza w środku. Jeżeli będzie jakieś powietrze, to powinniśmy je przekuć, na przykład wykałaczką. I na końcu formujemy sobie odpowiedniej długości pęteczka, takie jak lubimy. Jak ktoś lubi większe pęto, to może robić to większe.
No już po zrobieniu kiełbasy kolejnego dnia ją zostawiłem w lodówce do osadzenia. I teraz będę parzył. Parzyć będę w osiemdziesięciu stopniach około dwudziestu do trzydziestu minut, tak żeby temperatura w środku kiełbasy była sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt stopni, zależy jak się uda. Tutaj mam wersję do parzenia. Część zapakowałem próżniowo, surową kiełbasę zapakowałem próżniowo i włożyłem do zamrażarki. Na później, kiedyś ją sobie sparzę. Tutaj będzie wersja sparzona. Od razu, pamiętajcie, kiełbasy się nie gotuje, się parzy. Tak samo jak wyciągniecie już kiełbasę sparzoną i chcecie ją podgrzać, to wrzućcie ją do ciepłej wody, podgrzejcie ją delikatnie, ale nie gotujcie, żeby zachować tą soczystość, o którą tak bardzo walczyliśmy. To jest bardzo ważne. <clears throat> Ja teraz wkładam do wody w okolicach osiemdziesięciu stopni. Pamiętajcie, ostrożnie, żeby się nie poparzyć. I tak zostawiamy na te trzydzieści minut. W tej chwili ja jeszcze w wędzarni, tej małej, dowędza mi się jeszcze kiełbasa. Kilka pętek też wrzuciłem do wędzarni i będę miał taką kiełbasę uwędzoną. Pamiętajcie, ta kiełbasa jest nietrwałym produktem. Jest to kiełbasa surowa, nie było dodawane peklosoli, czyli nie ma tam żadnych azotanów, azotynów, czegokolwiek. Tak przez wielu krytykowanych, według mnie niesłusznie. I będzie fajnie uwędzona kiełbaska, ona będzie z wierzchu ładny, miała kolor uwędzony. Jak tutaj mi się ta sparzy, odpalam sobie starter na dwadzieścia minut, zobaczymy za dwadzieścia minut jak będzie kiełbasa w środku, termometrem.
A tutaj za chwilę, jak to się sparzy w dwadzieścia minut, to ja wrzucę do parzenia po tej wodzie kiełbasę właśnie uwędzoną. Czyli widzimy się za dwadzieścia minut. A jeszcze zanim przejdziemy do degustacji, chciałbym wszystkim podziękować za subskrybowanie kanału. Prosiłbym osoby, które nie subskrybują, o subskrypcję. Mnie to motywuje i daje power do działania. A pod filmikiem tutaj, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. I oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie ominął Was żaden ciekawy materiał, czy to o wędliniarstwie, czy o piwowarstwie, czy o ogrodzie, czy zrób to sam. Po prostu szereg ciekawych zagadnień, które mnie interesują. Będę starał się przekazywać ciekawie i treściwie. Dobra, widzicie, mi tam po dwudziestu minutach trochę temperatura uciekła, bo w środku wychodzi ponad siedemdziesiąt stopni, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery. Zależy jak patrzeć. No ale trudno. Się też zdarza. To ją teraz wyciągnijmy, zobaczmy, jak ona się prezentuje. <clears throat> Wygląda po prostu fenomenalnie. Ja sobie od razu skoczę wersję wędzoną i zaraz zobaczymy, jak ona wygląda w środku. Tak wygląda wersja wędzona. Patrzcie, jaki ładny kolor. W środku będzie szaro oczywiście, no bo nie ma soli peklującej. Ją sobie też sparzymy i zobaczymy, jak wygląda. Ona będzie się sobie parzyła, no bo już jest wiadomo, jest ciepła w środku. Więc od wędzenia, bo wędziłem w czterdziestu pięciu stopniach. Hmm, niech się parzy, a my sobie sprawdzimy, jak wygląda wersja biała. Weźmiemy jedną. Może zrobię tak, żebyście widzieli, co tu się dzieje.
A tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda schemat procesu produkcji kiełbas nietrwałych parzonych.
Jakąś taką mniejszą sobie zaraz wybierzemy. Wszystkie one są takie ładne, duże. Muszę zobaczyć, jak wyglądają. Pięknie. Widzicie?
Patrzcie na to. Zobaczcie, widzicie? Ja zawsze jak robiłem białą kiedyś kiełbasę, to się robi taki wiór. A to patrzcie na to. Jaka jest soczysta. Jaka jest sklejona. Patrzcie. Mm. Bez żadnego dodatku ją można jeść. Pamiętajcie, to nie było peklosoli nic. To jest surowa kiełbasa. Parzona. Ok, teraz czas na degustację wersji wędzonej. Czy tak się prezentuje? Tu jedna mi się stykały. Takie wyszło jasne. A, trudno. Ale pięknie. Mm. Ale w zapachu jest różnica. Od razu czuć, że jest wędzona. Nie wiem, czy widzicie, jak piękny kolor się zrobił. <clears throat> Patrzcie. Jeszcze, jeszcze bardziej soczysta, zobaczcie na to. O, jak w masło. Jest w ogóle ta sama kiełbasa, trochę jest różnica w konsystencji. Tutaj chyba, tą, tą trochę chyba za wysoko sparzyłem, a tą idealnie.